Hejka kochani, witam się z wami w moim studniówkowym vlogu. Ja teraz się ekstremalnie śpieszę do wyjścia, bo dosłownie zdążyłam wstać, zjeść śniadanie, ogarnąć się i teraz na styk zdążę do fryzjera, tak więc zaraz już będę z tatą wybiegać, bo mnie na szczęście zawiezie, żeby właśnie zdążyć na czas, ponieważ tak jak już wam na pewno mówiłam na stories i tak dalej, mam studniówkę, dlatego też to jest vlog studniówkowy już w ten piątek. Dzisiaj mamy środę, no i w ogóle moje włosy w tym świetle, bo ja mam jeszcze ledy i światło i na dworze jest praktycznie ciemno, mają zupełnie inny kolor niż normalnie. Się wydają jakieś takie ciepłe, no ale tutaj na pewno widać i tak, że mam odrost. Tak więc trzeba go zlikwidować przed studniówką i dlatego właśnie wychodzę. Jesteśmy już w aucie i teraz jak widać w ogóle mam zupełnie inne włosy niż wtedy w pokoju, w tym takim ciepłym świetle. I zostaję przy takim kolorze, tylko że będzie na pewno tam, wiecie, tonowany, więc będzie trochę chłodniejszy. W ogóle te włosy dosłownie w każdym świetle wyglądają zupełnie inaczej, przez to, że to jest jasny blond. I naprawdę jak jest, wiecie, ciepłe światło, to się nawet wydają takie, nie wiem, no nie że żółte, ale wiecie, no są ciepłe, tym bardziej, że no byłam u fryzjera ostatnio dwa miesiące temu, a w innym świetle wyglądają po prostu na platynę, tak więc za każdym razem jest inaczej, ale przynajmniej mi się podoba, bo w ogóle to są najjaśniejsze, jakie ja miałam i już właśnie jaśniejszych nie robię, taki odcień mi wystarcza, no ale tutaj ten odrościk, o, o teraz widać, tak, go już zaraz nie będzie. Kochani, mamy już kolejny dzień, dzień mojej studniówki. Ja się z wami witam nieogarnięta, mam tylko umyte włosy, świeże, po fryzjerze, e, bo ogólnie w ten dzień właśnie, kiedy byłam u fryzjera, już potem nic nie nagrywałam, jakoś tak wyszło. No ale teraz zbieram się powoli do wyjścia, muszę jeszcze się tylko przebrać, bo jadę do makijażystki. Tak się składa, że ona swój salon ma na po prostu końcu Gdańska, to jest taka część granicząca już z Gdynią, osoba, jak ktoś jest z Gdańska, to wie, że to jest no dosyć daleko od wszystkiego. Tak więc tata mnie tam zawozi i jeszcze w pierwszą stronę jest spoko, pewnie dojedziemy w jakieś, nie wiem, trzydzieści minut, ale w drugą po szesnastej mogą być korki, tak więc nie wiem, ile to zajmie, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i się wyrobimy na czas. My już jedziemy, w ogóle w tym momencie u tej samej makijażystki siedzi Jula, bo ona właśnie była na jeden termin wcześniejszy, a ja jestem od razu po niej, tak więc dzisiaj mamy jeszcze matching makijaż, ale ogólnie czuję taki delikatny wewnętrzny stresik, bo na makijażu próbnym, który ostatecznie wyszedł super, zrobiłyśmy takie standardowe oko, e, bez kreski, po prostu ładne, błyszczące tam cienie i tak dalej, ale jednak nie było właśnie kreski, a ja teraz się zastanawiam, czy ja nie chcę kreski z cienia. Tak więc z uwagi na to, że jestem ostatnią klientką dzisiaj, no to spróbujemy, jak to będzie wyglądać, jak mi się nie spodoba, to po prostu zmażemy i zrobimy wszystko od nowa. Ale ja też E, liczy się dla mnie czas, bo jak będziemy wracać, to właśnie będziemy wracać w strasznych korkach. Tak więc ja mam nadzieję, że po prostu ta kreska od razu się okaże strzałem w dziesiątkę, nie trzeba będzie nic zmazywać i skończymy tak, jak miałyśmy, a nie właśnie nawet dwadzieścia minut później. Trzymajcie kciuki, bo aż po prostu nie mogę. Jestem już na miejscu teraz i poszłam mi zrobić herbatkę. No i w ogóle to jest tak ładnie różowo, wszystko super. Trzymajcie kciuki za te kreski. To się wydaje błaha sprawa, ale tutaj chodzi o mój czas po prostu, bo ja jak wrócę do domu, to mam jeszcze trochę rzeczy do ogarnięcia, jeszcze w ogóle włosy wyprostować, chociaż teraz jeszcze są spoko, ale będę je prostować, tak więc trzymajcie kciuki. Kochani, jestem już w domu, to jeszcze nie jest efekt końcowy, bo muszę zrobić włosy i wiadomo się przebrać, ale złapał mnie po prostu stresik. I to nawet nie chodzi o samą studniówkę, na przykład wiem, że niektórzy się serio stresują polonezem i że dla nich to jest, wiecie, takie ważne wydarzenie i czują taką dużą presję. Ja szczerze mówiąc w ogóle naprawdę <laughs> idę tam to zatańczyć i nawet jakbym pomyliła kroki i bym wyszła na środek i bym coś źle zrobiła, to bym się z tego śmiała, więc jakby sam polonez mnie nie stresuje, sama studniówka w sobie też nie. Stresuje mnie tylko to, że nie wiem, czy nie mam za mało czasu do wyjścia, bo muszę, w sensie muszę, chcę, e, nagrać TikToka z Matim, a Mati już do mnie jedzie i po pierwsze, pierwsze to jest takie przejście jakby, że wiecie, na początku jesteśmy obydwoje jeszcze w normalnych ubraniach i potem jest przejście, jesteśmy w naszych studniówkowych. Um, jeszcze chciałam sama też nagrać jakby swojego takiego pojedynczego, a potem jak już się przebiorę w sukienkę, to po pierwsze trzeba nagrać jakby dokończenia do tych TikToków. I ja jeszcze na Instagrama i na TikToka nagrywam właśnie filmik z tą sukienką. Tak więc jednak ciąży nade mną taka myśl, że mam nadzieję, że się ze wszystkim wyrobię. Ale teraz jeszcze moja mama robi jedzonko, więc ja zjem, wyprostuję włosy i zacznę to wszystko załatwiać, a pewnie jeszcze w międzyczasie Mati przyjedzie. Ale serio, stresuje mi po prostu ten czas. Ale no, dobra, nawet jak się spóźnię, to, to nic się nie stanie, to jest trudno. Teraz na szybko jedzonko, tutaj mam kaszę gryczaną, klopsiki i warzywka, tak więc zjem to i lecę wszystko ogarniać. TikToki, które my z Matim, który tutaj siedzi, o, chcieliśmy nagrywać, to ciężko szły nam układy, a ja jeszcze miałam straszną właśnie presję czasu, się tym wszystkim stresowałam. Ostatecznie myślę, że super, coś na pewno wyszło, tylko potem to jeszcze trzeba będzie tam dograć i zmontować. E, I teraz właśnie jedziemy z moimi rodzicami na miejsce. O, nie ma ostrości, bo jest tak ciemno. Kochani, kochani, jesteśmy już na miejscu. E, tutaj trzy księżniczki. Zostawiliśmy chłopaków we dwójkę na górze i poszliśmy się jeszcze poprawić. Ale ogólnie can't wait. W sensie już w sumie nie ma do czego czekać, ale bardzo fajnie jest. Teraz mam jedyny moment, kiedy coś mogę powiedzieć, bo ciągle... Nie, nie da się! Ciągle leci muzyka, wiecie, taka normalna i nie mogę przez to <laughs> nagrać. Ale właśnie jest tort, ogólnie się bawimy. Żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam. A kto? Nie wiemy. Ale ogólnie...
A moi drodzy, zapraszamy, zapraszamy, abyście podchodzili. Tutaj pierwszy kawałek wykrojony.
Jest torcik. Dobra, ale ogólnie jest serio super, tylko dosłownie nie mam tutaj nagrywać, bo ciągle, wiecie, muzyka taka imprezowa, do których nie ma praw autorskich, ale jest super.
To zapraszamy, podchodźcie i częstujcie się, życzymy smacznego.
Uwaga, kolejny update'ik, który mam okazję zrobić. Już jest teraz trzecia siedemnaście.
siedemnaście. Za dziesięć minut się kończy studniówka.
Nawet za trzynaście. <laughs> Nie no.
Boże, dziesięć minut się kończy.
Dosłownie zostało nam jakieś dziesięć minut. Problem był taki, że dosłownie jak ja chciałam wam cokolwiek nagrać, cokolwiek powiedzieć, no to wiecie, zawsze w tle była muzyka. Tak więc nie miałam jak tego zrobić jeszcze strasznie głośno, ale jestem już trochę zmęczona. Nie powiem, że nie, ale takie super fotki po prostu nam wyszły i w ogóle nie spodziewałyśmy się, bo tu jest jeszcze... Sara, ty jesteś tu? Nie spodziewałyśmy się, że będzie tak fajnie. Chyba Jula się zgadza. Zgadzasz się?
Tak, tak.
No, Lena tam z kolegą biorą kurtki, my właśnie też teraz bierzemy, jeszcze sobie na górę zabieramy, żeby potem się ze wszystkimi w tej szatni tam po prostu nie kotłować. Tak więc dobrze, że ktoś o tym pomyślał i teraz to ogarniemy. W ogóle Julii się rozerwało tutaj ramionczko od sukienki i jakoś kolczykiem nie próbowało spinać i w ogóle ja wpadłam na super pomysł, żeby pójść do recepcji, poprosić o zestaw do szycia, bo zawsze w hotelach są i ma pięknie zszytą sukienkę, tak więc myślę, że po prostu przyjaciółka na medal. Kochani, świecę sobie flaszem, bo jest tak ciemno, że mnie w ogóle nie było widać, ale właśnie odwieźliśmy Julę i zostałyśmy do samego końca. E, w ogóle ja w zeszłym roku, jak byłam na studniówce u Matiego, to mówiłam sobie, myślałam, że no fajnie, że to jest nie moja studniówka, bo nie mam z tyłu głowy tej matury, tylko się po prostu dobrze bawię. I myślałam, że na mojej studniówce ja będę się jakby stresować podświadomie tą maturą, a nie myślałam w ogóle o tym, dla mnie to po prostu była impreza. I tak samo dziewczyny, ale jestem już tak strasznie zmęczona, naprawdę. Po prostu marzę o tym, żeby umyć się, przebrać się w piżamkę i po prostu pójść spać. Naprawdę nie mogę się doczekać i właśnie to zrobię, jak tylko wrócę do domu. Hejka kochani, witam się z wami wyszykowana, już gotowa do wyjścia. Muszę tylko ubrać buty, kurtkę, biorę torebkę i lecę. Jest teraz, o, dziesiąta dwadzieścia cztery, a ja dwadzieścia pięć miałam wychodzić, bo tata mnie zawozi na pociąg i jadę do Warszawy na nagrywki, ale to dopiero potem zobaczycie jakie. Kochani, jestem już na miejscu i ogólnie mam jeszcze godzinę do nagrywek, więc poszłam sobie do Starbucksa, wzięłam matchę i miałam taki zawał, bo byłam przekonana, że nie wzięłam ładowarki. Okazało się, że była tak z boku wciśnięta, a ja muszę naładować telefon, no bo to jest najważniejsze, co praktycznie się ze sobą tutaj mam. A miałam dwadzieścia procent, więc myślałam, że będę musiała po prostu biec do złotych kupić nową ładowarkę, ale na szczęście się znalazła, tak więc wszystko będzie dobrze. I teraz sobie tutaj chwilę pochilluję i pójdę na miejsce, bo mam bardzo blisko. Kochani, wyszłam jeszcze z tego Starbucksa, jestem taka opatulona po prostu, ale w ogóle w tym Starbucksie nie chciałam jakoś głośno mówić, dlatego że sporo osób tam się uczyło i pracowało, więc nie chciałam jakby wszystkim naraz przeszkadzać. Hejka kochani, piję sobie właśnie matchę, więc mam nadzieję, że dźwięk był spoko, bo tam jeszcze była taka cicha muzyczka. Teraz w każdym razie idę już na miejsce. Jeszcze musiałam w ogóle pójść do łazienki się przebrać, bo jechałam normalnie w sweterku, ale w torebce miałam schowany top. Z uwagi na to, że są to nagrywki karnawałowe, teraz wam już zdradzę. E, no to taki właśnie cekinowy czerwony myślę, że pasował, chociaż nie wiem, czy to nie będziemy się też przebierać, ale stwierdziłam, że wezmę swój tak czy siak.
Zobaczymy, jak tam to będzie wyglądać. No i ogólnie na miejscu Wam raczej za dużo nie będę nagrywać, bo będę się skupiała właśnie na działaniach na Instagramie. Tak więc to jest dowód, że warto mnie tam obserwować. E, nazywam się cookiemint oczywiście i w ogóle nie wiem, kiedy na miejscu, bo jestem już na dobrej ulicy, ale muszę iść ciągle prosto. Ale już chyba widzę, dobra. Okej. No, tak więc jeśli mnie tam już obserwujecie i oglądacie tego vloga, no to pewnie widzieliście, co tam się działo, a oczywiście co się będzie dziać, bo ja jeszcze sama dokładnie nie wiem, jak mówicie, znam brief i tak dalej, ale jestem mega ciekawa, jak to będzie w środku wyglądać, bo to jest w ogóle teoretycznie salon piękności, no ale na dzisiaj to będzie miejsce naszych nagrań. Jesteśmy już na miejscu, jak widzicie. Mamy na sobie bardzo ciekawe stroje, tutaj razem z Piotrkiem między innymi.
Dzień dobry.
E, reszta jeszcze e, tam jest aktualnie malowana. Przeniesienie w czasie, <laughs> bo jeszcze z tą peruką, zobaczcie na to.
Dzień dobry, jestem Ludwik Biały.
<laughs> Ludwik Biały i księżniczka.
Małgorzata.
Tak.
Sorry za krótki głos.
<laughs> Kochani, ogólnie świecę się dosyć mocno, bo miałam tak specjalnie właśnie do nagrań nałożoną bardzo dużą ilość rozświetlacza i jeszcze taki cień na powieki. E, e, lupo tutaj, e, to na końcu tego budynku, na rogu. E, tak, za żabką. Proszę. Akurat się mnie pani zapytała e, o to, gdzie jest restauracja, z której przed chwileczką wyszłam, właśnie do tego dążę, że nagrywki same w sobie skończyły się dwie i pół godziny wcześniej niż powinny, przez to, że to tak nam e, dobrze szło, była taka zgrana ekipa, w ogóle atmosfera była super, naprawdę mega, mega fajnie było. No ale ja musiałam coś z sobą potem zrobić, bo jeszcze poszłam na dworzec zapytać się, czy da się przełożyć bilet, ale byłyby sobie jakieś problemy. Tak więc właśnie poszłam do restauracji, ale ogólnie dalej mam jeszcze trochę czasu, tak więc pójdę na zakupki. Właśnie wracam, miałam strasznie dziwną sytuację, ale potem wam opowiem. W skrócie ludzie są mega dziwni. Ja nie wiem, skąd się tacy biorą. Kochani, jestem już w domu z moim szczęściem. Pociąg powrotny miał opóźnienie, teraz jest prawie pierwsza, za dwadzieścia pierwsza. Rodzice mnie odebrali z dworca, no już jakiś czas temu zdążyłam wrócić i właśnie pogadać też z Julą, bo opowiedziała mi tą chorą po prostu historię. Naprawdę, to jak ja opowiadam, to nawet nie brzmi tak bardzo nienormalnie, ale dla mnie to było tak szokujące, że ja potem aż czułam po prostu wewnętrzny, nawet nie wiem, co to było, bo słuchajcie, byłam sobie w Victoria's Secret. No i podeszłam do kasy, która okazała się, że tam była zamknięta i jakby ciągle uciekał mi czas, bo zdecydowałam się, że tam pójdę już praktycznie na sam koniec przed tym, jak miałam iść na pociąg. No i poszłam do drugiej kasy, tam akurat pani robiła zwrot, ja się właśnie zapytałam, że przepraszam bardzo, że ile to zajmie, bo nie wiem, czy mam biec na pociąg, czy zdążę i w ogóle obsłużyła mnie strasznie miła dziewczyna w ogóle.
No i ja byłam super zadowolona, w dobrym humorku, że tak się miło udało i po prostu biegłam przez złote na peron. I e, biegłam jakby ze schodów, wiadomo, że to nie był jakiś sprint, no ale bardzo się śpieszyłam. No i biegę, biegnę na tych schodach i mówię, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, się śpieszę, żeby, wiecie, jakby ludzie, którzy stoją, się odsunęli na bok i żebym mogła tam po tej stronie, po której się idzie, zbiec. No i wszyscy się odsuwają, ja mówię, dziękuję, dziękuję. I mówię, że przepraszam bardzo, się śpieszę i jakby stała dwójka facetów na schodach. Ja totalnie nie, no, nie zwracałam na nich uwagi, nie, no nic specjalnego. I oni jakby zamiast, wiecie, przesunąć się na tą jedną stronę, to zrobili mi miejsce po środku. Ale jakby dla mnie to było dziwne, że oni tak się właśnie dziwnie rozsunęli, ale jakby nie zwracałam wtedy na to uwagi. I już stawiam stopę na ten schodek, na którym jakby oni stoją, a oni tak się zbliżają i tak mnie jakby zakleszczają swoimi barkami. I ja tak się wycofuję, patrzę się na nich, a jakby byłam po prostu w szoku, co oni robią. I ja im mówię, przepraszam, bardzo się śpieszę. <laughs> I oni się tak na mnie patrzą, tak się uśmiechają i jakby tak się do siebie zbliżają jakby, a ja tak się jakby odsunęłam się już kompletnie na schodek za nich. I ja na nich patrzę. Oni do siebie coś zaczynają gadać po jakimś, nie wiem co to był, duński, szwedzki, jakiś taki skandynawski język. I się śmiać. Ale to nie był taki normalny śmiech. Tylko to, to było naprawdę tak przerażające, jak ja to opowiadałam potem Matiemu, mojej mamie, bo ja w ogóle od razu potem dzwoniłam do Matiego. To było tak nienormalne, oni mieli jakby tak dziwny po prostu wzrok, wyraz twarzy. Co najgorsze, nie dyskryminuję nikogo, ale to byli bliźniacy, dorośli faceci, tak samo ubrani, z takimi długimi, rudymi włosami, jakby no nie wygląd- wyglądali trochę dziwnie i mieli tak przerażające to spojrzenie i ten śmiech i jakby to może brzmieć, że ktoś, wiecie, robi głupi żart albo tak na przekór komuś na mieście, że ha, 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 bo wiadomo, że są różni ludzie, którzy, nie wiem, zagadują, podrywają, robią jakieś takie żarciki nieśmieszne czasami. To po prostu serio było psychopatyczne i ja się na nich patrzę, bo oni jeszcze tak się do mnie jakby ten, i ja się na nich patrzę i mówię, what the fuck? <laughs> I ja myślę sobie, co? I oni zeszli z tych schodów, jakby ja od razu po prostu odeszłam od nich w bok kawał i szybko szłam do przodu. I w tym momencie dzwoniłam do Matiego i już z nim gadam, obracam się, czy nie wiem, oni ze mną idą, czy coś, a oni idą, jakby nie już za mną, ale wiecie, obok i w tą samą stronę. I tak się do mnie uśmiechają i tak się śmieją. I ja dałam taki dirty look, oni się zaczęli jeszcze bardziej śmiać. Ja po prostu byłam w takim szoku. Ja dosłownie byłam przerażona i nieważne, jak ja to komuś opowiem, to, to nie brzmi tak strasznie, jak to było, bo to brzmi, gdyby, jakby to był jakiś głupi żart, albo wiecie, po prostu ktoś, kto jest jakiś dziwny. A, przepraszam, ja im jeszcze powiedziałam na tych schodach, bo ja stwierdziłam, że po prostu oni nie skumali po polsku, że I'm in a hurry, coś tam. I jakby to wszystko się bardzo szybko działo. Oni po prostu byli nienormalni. To byli ludzie chorzy psychicznie. <laughs> To serio, nie da się tego opisać, jakby to, jakie to było straszne, ale ja, ja nie wiedziałam, co tam się stało. Tak więc bardzo dziwnie ludzie stąpają po tym świecie. Nie wiem, po co tak komuś robić. To serio było nienormalne.
Ale zdążyłam idealnie na pociąg, dosłownie zeszłam na peron, przeszłam kawałeczek wzdłuż peronu i on już podjechał. Ja się z wami już będę żegnać. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach oraz na moim Instagramie, koniecznie cookiemint, a także TikToku cookiemint kropka p l. Buziaki!
Cause the problem is I love you. What to do?